Panowie, czy widzicie, ktoś biegnie do tego samolotu? Halo, panowie! Zaraz, zaraz. Panowie, łapcie tego gościa, no kto to jest? Kto wsiadł do tego samolotu? Do jasnej... No i...
Zatrzymajcie.
Czy to, zaraz, pytanie do wieży, czy to jest pilot tego samolotu?
Powstrzymajcie ten samolot.
Marszałek to jest facet w tej kamizelce i on miał zapewnić bezpieczeństwo. No to zapewnił. Fajnie, gratulacje.
Carbon Cap tu wieża, Carbon Cap tu wieża.
Stał samolot, ale ktoś zostawił?
Nie zostawił, uprowadziłeś samolot. Tu wieża, natychmiast ląduj.
Jak tam się ląduje, jak tam się...
Masz drążek przed sobą. Jak pociągniesz do siebie, to lecisz do góry, jak na dół, to też do dół.
Dobra, lecę do góry, co teraz?
Ustabilizuj, teraz skręć w prawo. Jak masz na imię, pilocie? Chcesz się podpisać przed publicznością?
Andrzejek, Andrzejek.
Masz jakieś uprawnienia do pilotowania statków powietrznych?
Kiedyś kupiła mi mama drona.
To nie jest to samo co dron.
O nie, lecę w dół.
Uspokój się, uspokój ten lot, tutaj jest mnóstwo publiczności.
To daję go nogą, żeby wyprostować i nie idzie, nie idzie.
Nie lataj bliżej niż nad pasem, pamiętaj.
O, zakręca, zakręca, dobra.
No słyszycie, że jakiś Andrzejek zasiadł za sterami, bo mama mu drona kupiła. To sobie...
Latałeś tym dronem, to tam też są takie gałki. Wyobraź sobie, że to jest drążek i ustabilizuj ten samolot.
Ale tam jest autopilot na GPS.
Musisz się postarać. Dodatkowo przy nogach masz pedały, ale to nie jest gaz i hamulec.
Hamuję przecież nogą i zobacz, co się dzieje. Dobra, dodam teraz gazu tą drugą nogą. O nie.
Gaz jest przy twojej lewej ręce, przy twojej lewej ręce.
I tutaj taka dźwignia.
Tak, jak będziesz na pasie nisko, to wtedy pociągnij ją do siebie.
Już zdechło.
Próbuj wyprostować teraz.
O, zwolniłem.
Dobrze, teraz łagodnie podchodź do lądowania. Troszeczkę na siebie ten gaz, trochę na siebie.
Uuu.
Do siebie teraz.
W szkole tego nie było.
Okej, słuchaj Andrzejku, uważaj teraz na wiatr, masz ostatnią próbę. Spróbuj wylądować.
Dobra, dobra, trzymajcie wszyscy kciuki. Bo na jednym kole to się nie liczy chyba, co?
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Nie naciskaj nogi, nie naciskaj nogi.
Żyję, Bóg zapłać.
Wielkie brawa dla Andrzejka. Zaraz zobaczymy, co to za gagatek i czy go ochrona szybko zwinie. Zobaczymy, co to za facet i będzie miał na pewno bana na wejście na nasze pokazy dożywotnie.
Display 01, good afternoon.
No, wychodź, Andrzejek, wychodź. To nie jest żaden Andrzejek, to jest Łukasz Czepiela. Absolutny mistrz świata. Człowiek, który dokładnie tym samolotem wylądował na sopockim molo. Przypomnę, 10 metrów szerokości, 150 długości, wykonuje różne cuda, no a tutaj udawał, że porwał samolot. Napędziłeś nam strachu. Mistrzu, potęga.
Dziękuję wam bardzo i mam nadzieję, że się podobało.
Powiedz, czy trudno jest źle latać?
Bardzo trudno, <laughs> tak.
Trudno jest źle latać. Pamiętajcie, że kurs pilotażu to minimum 50 godzin, jeśli dobrze pamiętam. Także żaden Andrzejek po lataniu dronem nie dałby rady wsiąść do tego samolotu, mimo że nie jest to wcale trudna maszyna do pilotowania.